Drodzy Państwo, w grubej księdze satyry polskiej jest rozdział poświęcony rodzajowi humoru dzisiaj w praktyce już nieistniejącemu humorowi, który zresztą osobiście cenię najwyżej. E, tym z Państwa, którzy go znają, chcemy go przypomnieć, a tym, którzy go nie znają, chcemy go po prostu pokazać. Halo! E, proszę Pani, ja poproszę zamiejscową Lubartów trzydzieści trzy. Proszę. Mój numer trzysta trzydzieści trzy. Tak, dziękuję ślicznie. Co? Już jest połączenie, dziękuję bardzo. Halo? Halo? Halo?
Hello?
Kuba?
Kto mówi?
Ale czy Kuba?
Ale kto mówi?
Jeżeli nie Kuba, moje nazwisko pana nic nie powie. Kuba?
Jaki Kuba?
Goldberg.
A jeżeli Kuba, to kto mówi?
Rapaport.
Bieniek?
Tak.
Tu Kuba.
Goldberg?
Tak. Co jest?
Jest interes do zrobienia.
Interes?
Tak.
Ile można stracić?
Co się pytasz, ile można stracić? Się mnie natychmiast zapytujesz, ile można zarobić?
Ile się zarobi, to się zarobi. Ja się pytam, ile trzeba mieć, żeby ryzykować w razie się straci?
Niewiele. Dwa, trzy tysiące masz?
Mam mieć. Co jest?
Jest tak. Friedman ma weksel Shapira z żyrem Glasa i windykator jest Balunstein. On daje pięćdziesiąt procent franco, loko, towar jest u Lutmana. Tylko ten towar jest zajęty przez Honigmana z powodu weksel Reutberga. Za ten weksel Reutberga można dostać gwarancję od jego teścia Rosenzweiga. Tylko on jest przepisany na Rosenzweigową, a Rosenzweigowa jest chora.
A co jest?
Co by i nie było, to my dziedziczymy dwadzieścia procent. Tylko Lutman musi mieć pewność, że Reutberg go wypuści. Oczywiście, jeżeli Rosenzweigowa jeszcze dziś się przeniesie na łono Abrahama. To Malwina Feinstein nie ma nic przeciwko, ale Lipschitz musi dostać pięćset dolarów.
Co?
Nie gotówką, tylko połowę na resztę zwolnienie od procesu od ciebie. Jasne?
Oczywiście, że rozumiem.
No.
Tylko skąd pewność, że Rosenzweigowa by wyzionęła ducha?
W tym sęk.
Co?
Sęk.
Kto?
Sęk.
Nic nie rozumiem.
Deska. W środku sęk.
Jaka deska?
Drzewo. Deska drewniana, w środku sęk.
Kto ma drzewo? Lutman?
Jaki Lutman? Lutman ma manufakturę, a drzewo jest z lasu. Się ścina, się żnie na deski, je deska, jest sęk.
A gdzie jest ten las?
Jaki las?
No, że wspominałeś.
Co ciebie obchodzi nagle? W Puszczy Białowieżańskiej jest las. Rosną stuletnie drzewa, się ścina, się żnie, jest deska, jest sęk.
A kto ma ten las?
Kuba, o co ciebie idzie? Nikt.
To można kupić?
Tę manufakturę?
Nie, ten tartak.
Jaki tartak do cholery?
To, to że się ścina i się rżnie.
Kuba! Odczep się, chodzi o to, czy Rosenzweigowa wytrzyma do procesu.
A ona sprzeda?
Co?
Ten tartak.
Kuba, przecież ona nie... Jaki tartak do cholery?
No przecież sam mówiłeś, no tartak to się ścina, się rżnie, jest deska jest.
Kuba! Się mnie coś podkusiło powiedzieć jego ten sęk. Kuba! Ja cofam ten sęk. Ja cofam wszystkie sęki na świecie.
Co?
Sęk.
Który?
Że pisze w Kurierze Warszawskim tych sztychów, to ja jego cofam.
W Kurierze Warszawskim to było ogłoszenie.
Jakie ogłoszenie?
No, że on sprzedaje.
Kto?
No ten, co pisze, że, że parceluje ten las, no. Słuchaj, tylko ten tartak to ja bym zatrzymał dla siebie.
Kuba, po co tobie ten tartak? Zleź z tego tartaka!
No wiesz, Rapaport, że ja ciebie nie rozumiem. Ty budzisz mnie w nocy. Pół godziny namawiasz mnie, żebym kupił las. A teraz odmawiasz mi od tego tartaka. To co to jest za interes?
Kuba!
Zaraz, chwileczkę, spokój. Owszem, dajmy na to, ja daję dwa tysiące za las. To kto inny będzie miał tartak, tak? Będzie mnie dyktował ceny? Będę jego dawał zarabiać na rżnięcie?
To gdzie jest logika? To wolę kupić ten tartak. Mam rację?
Teoretycznie tak. Tylko że mnie coś podkusiło. Staropolszczyznę się mnie zachciało. Sęk, sęk. Tak samo dobrze mogłem powiedzieć, ja wiem, tu leży pies pochowany.
Pies?
Ty!
Piesek. Jaka rasa?
Szlak mnie trafi!
Słuchaj, czy Rosenzweigowa ma na sprzedaż psa? Czy to jest może łyżew? Wiesz, ja bym chętnie kupił, bo Hipek bardzo chce łyżwa. Ostatecznie może być sweter. Albo, albo bulgot. Albo taki mały, biały dupelek. Słuchaj, tylko broń Boże jajnik. A to jest jaka rasa?
Jaka rasa? Nordycka psia krew, odczep się od tego zwierzęcia, nieszczęście ty moje!
Słuchaj, Beniek, tylko dwa tysiące za psa. Ja mogę dać trzydzieści złotych. Duży piesek.
Olbrzymie bydle! Złociutka, przepraszam, to nie do pani. Co? Ja chwileczkę, co? Dziękuję. Kuba, ta, ta rozmowa za chwilę będzie kosztowała czterdzieści dwa złote.
Co to znaczy czterdzieści dwa złote, jak się kupuje i las, i tartak, i psa?
Wiesz, co ja ciebie powiem? Ty sobie weź ten las za darmo.
A tartak?
A tartak, a tartak ty sobie weź tyż za darmo.
A pies?
A pies, a pies ci mordę lizał.